Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku chciałem bardzo podziękować osobom, które zasubskrybowały kanały, które poleciłem w ostatnim filmie. Dziękuję bardzo w imieniu Cypka z kanału Cypek i Monety. Dziękuję w imieniu Kamila z kanału Banknoty Polskie P R L i Trzecia R P. Oraz dziękuję w imieniu Mariusza za subskrypcję. Jego kanał nazywa się Kolekcjonowanie i Pasja, Mariusz Czubak. Moi drodzy, jeszcze zapraszam Was na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Zbliżają się święta. Najpierw będzie Mikołaja, także można sprawić komuś jakiś prezent, z najbliższy, kupić prezent swojej najbliższym. Także zapraszam. Wszystkie linki, moi drodzy, są w opisie pod filmem. Jest tam także kod rabatowy w wysokości dziesięć procent. Warto go użyć, mieć troszeczkę tańsze zakupy. Kod rabatowy brzmi Rostek dwa tysiące dwadzieścia trzy i ten kod jest ważny do końca tego roku i jest wielokrotnego użytku. Także, moi drodzy, zapraszam na zakupy. Dobra. Moi drodzy, dzisiaj ostatnia z groszówek drugiej Rzeczpospolitej Polskiej. Ostatnia groszówka, która została wybita w, niepo-, w niepodległej Polsce. Oczywiście zaczniemy sobie od danych dla tej monety. Ja tutaj sobie e, powiększę i zaczniemy jak zawsze od danych dla tej monety. A więc waga jest to półtorej grama, średnica czternaście przecinek siedem milimetra. Moneta jest wykonana z brązu, rand, bok, obrzeże gładkie, stempel zwykły, moneta obiegowa. Projektantem monety był pan Wojciech Jastrzębowski, a nakład około dwunastu milionów sztuk, gdyż tak naprawdę nie wiadomo, ile było tego wybite. Po prostu dokumentacja częściowo została zniszczona, więc nie mamy pojęcia, ile tych monet zostało wybitych. Dobrze, opiszmy sobie jeszcze szybko awers i rewers. Zaczniemy od awersu. W centralnym punkcie umieszczono godło stylizowanego orła w koronie. Powyżej mamy tutaj rok bicia, Pod łapą, znaczy można powiedzieć w łapie <laughs> orła znajduje się znak Mennicy Warszawskiej, herb Kościesza. Z lewej strony, patrząc na monetę, mamy literkę W, z prawej mamy literkę J, czyli są to inicjały projektanta pana Wojciecha Jastrzębowskiego. W otoku mamy Rzeczpospolita Polska, dwa przerywniki w formie rombu. Na rewersie, jak widzimy, mamy cyfrę jeden, nazwę nominału groszy i dwa ozdobniki w formie roślinnej. Moi drodzy, moneta coraz rzadziej spotykana w zakupie luzem. Oczywiście chodzi mi tu o kolor czerwony, czyli tak jak tutaj widzicie, ale przejdziemy sobie do Allegro. Dużo tam nie zobaczymy, gdyż filtr Allegro naprawdę bardzo, ale to bardzo słabo działa. Także zaraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do Allegro. Otworzę sobie i zaraz wracam. Jak zawsze, moi drodzy, mamy od najwyższej jeden grosz tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, a strona jak zwykle na Allegro pokazuje zupełnie co innego niż bym chciał. Poczekajcie, troszeczkę sobie też tutaj powiększę. Jak widzicie, jeden grosz trzydziesty czwarty. Będzie tu, e, <laughs> można powiedzieć, problem. E, no, mamy pierwszego grosza. dziewięćset złotych. Czy on jest wart dziewięćset złotych? Osobiście przypuszczam, że może ktoś kupić to za dziewięć stówek. Oczywiście moneta jest w slabie N G C, mamy tutaj napisane M S sześćdziesiąt sześć R D, pożądany kolor. Ale dziewięćset złotych, no ja osobiście bym nie kupił. Gdyby cena była o jakieś trzysta, czterysta złotych, ale złotych niższa, to jak najbardziej mógłbym się namyślić, jeśli chodzi o kupno. Moi drodzy, z szukaniem na Allegro właśnie rocznika trzydzieści dziewięć. No zobaczcie, nawet od razu się znalazło. Zobaczcie, tam było dziewięćset, tu jest sześćset, ta sama nota, ten sam kolor. Jest pięćset dziewięćdziesiąt złotych, tam było dziewięćset. Ale pewnie znajdziemy jeszcze tańszą. <clears throat> Tu mamy generalne gubernatorstwo, to nas nie interesuje. No będzie tutaj spory problem z tym, Tutaj mamy M S sześćdziesiąt sześć, trzydziesty dziewiąty. Zobaczmy, jaki ma kolor. R B. R B nas nie interesuje. No będzie, będzie problem znaleźć grosza luzem. Jeszcze na dodatek czerwonego. Zobaczmy, ile jest stron. Nie, nie będę tego przeszukiwał, bo stron jest dwanaście, a filtr Allegro, jak widzieliście, działa jak nie wiem co. Ale średnio, moi drodzy, za monetę luzem, za takiego grosza w kolorze czerwonym, w stanie oczywiście pierwszym, nie powinna przekraczać dwustu złotych, ale nie taniej niż sto trzydzieści złotych taka moneta nie zostanie sprzedana, moim zdaniem. No tak jak Wam pokazywałem, no ciężko znaleźć cokolwiek na tym Allegro, wpisując właśnie tą monetę. Dobra, przejdziemy sobie teraz szybko do OneBit. Jeszcze jedno, <laughs> zanim <clears throat> zacznę mówić. Ten film miał pojawić się wczoraj. Wczoraj nagrałem oczywiście film, ale okazało się, że nie mam dźwięku. No i bardzo zdenerwowany, po prostu usiadłem na fotel i po prostu byłem zły, no. <clears throat> Także go dzisiaj nagrywam. Dobra, zaczniemy, <clears throat> przepraszam, zaczniemy od monety nieogradowanej. I teraz, moi drodzy, jak Wam się wyświetla, moneta jednogroszowa z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, stan zachowania jeden, cena wywoławcza jest to dwadzieścia złotych, a moneta sprzedała się za sto trzydzieści dwa złote. Przepraszam, musiałem na chwilę przerwać, sąsiad przyszedł po paczkę. Teraz przejdziemy sobie do monety w gradingu. Teraz, jak Wam się wyświetla, moneta jednogroszowa trzydziesty dziewiąty rok, N G C M S sześćdziesiąt siedem R D Max Nota. Bardzo piękny egzemplarz. Moi drodzy, cena wywoławcza jest to pięćset złotych, a moneta sprzedała się za tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć złotych. Także naprawdę bardzo, bardzo duże pieniądze. Także warto mm, od czasu do czasu y, poświęcić trochę więcej pieniędzy i taką monetę sobie ogradować, jeśli y, chciałbyś w przyszłości tą monetę sprzedać. Także warto niekiedy, nie mówię, że warto wszystko gradować, mm, mm, jedynie takie piękne egzemplarze.
Jeszcze jedna sprawa, moi drodzy, zanim zakończymy. Jeden z widzów poprosił mnie, żebym Was poinformował, że na W D A znajd-, zna-, będą znajdować się jego mm, monety w slabach. Widzieliście u mnie je na filmie. Były to y, monety dziesięciogroszowe z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku y, z max notą. Druga miała notę niżej. Także, moi drodzy, jak ktoś chce coś wylicytować z monet właśnie trzeciej R P, no to na W D A będą monety jednego z moich, z moich widzów. Także zapraszam. Absolutnie nie jest to lokowanie żadnej firmy, która sprzedaje coś na OneBit. Po prostu ta osoba mnie poprosiła, więc mówię o tym. W D A dwudziestego ósmego listopada będzie miał aukcję, także zapraszam sobie tam przejrzeć, co Was tam interesuje. Dobra, moi drodzy, jest to naprawdę już koniec. E, oczywiście chciałbym jeszcze zaprosić osoby, które oglądają moje filmy, a nie subskrybują, do subskrypcji. Bardzo to pomaga w budowaniu kanału. No przede wszystkim subskrypcje y, są po to, żeby właśnie kanał budować, a bez Waszych subskrypcji ten kanał by na pewno nie istniał. I dziękuję tutaj także moim obecnym, stałym subskrybentom za komentarze, za lajki. Dziękuję za to, że jesteście i dziękuję moim pięciu wspierającym mój kanał. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.